Dla GrapplerInfo technika oraz koncepcja, yy, ćwiczenie, strefa walki. Teraz zademonstrujemy ulubioną technikę przerywania gardy. Yy, i Harrisa, i ja także bardzo lubię przerywać. Partner próbuje dostać się, proszę zobaczyć, yy, pod pas. Ja momentalnie go wykluczam. No i żeby <clears throat> kompletnie dla, unieruchomić tą gardę, wykluczyć ją, dlatego że w tym momencie Adam dalej jest w stanie mnie sweepnąć. Spycham jego tułów do maty swoją głową. Następnie moje ramiona powinny spychać kolana do ziemi, także stopy są, będą mocno wmontowane w matę. O, w ten sposób. Następnie bardzo mocno, bardzo ciasno podejść, tak żeby nogi, pięty prawie dochodziły do pośladków. Następnie bardzo szybko i w dosyć zaskakujący sposób powinniśmy wyhaczyć nogę. I znowu podczas wyhaczenia bardzo mocno przyciskamy piszczel do ciała przeciwnika. Ta ręka mocno przytrzymuje jego udo w ten sposób. Można chwycić za pas, za gi, tak żeby mieć siłę przyciągnąć tą stopę. Następnie nie dłonią, dlatego że możemy być skontrowani poprzez kimurę, tylko najlepiej łokciem spychamy kolano w dół i przyciskamy całym ciałem. Stopy dosyć wąsko, nie szeroko, dlatego że przeciwnik może łatwo wychwycić. Wąsko i te, teraz jakby chciał chwycić, dużo ciężej. Biodro musi lekko dociskać kolano, dlatego że jeżeli złożymy ciężar, przeciwnik podniesie kolano i sweepnie mnie. Następnie bardzo szybko, właściwie równocześnie powinniśmy złapać przeciwnika, żeby nam nie uciekł tułowiem do tyłu, żeby się nie odchylił. O właśnie. I teraz jest wiele sposobów. Jeden najprostszy, po prostu się zesuwamy z kolana i jak najszybciej wyblokowujemy. Czasami <clears throat> niestety przeciwnik jest tak elastyczny, że nie jesteśmy w stanie jakby przejść, on ciągle ciągnie, proszę zobaczyć. Można pierwsze zejść, teraz ta ręka podchodzi pod nogę, pcha przeciwnika i dopiero teraz schodzimy. Odmianą, wariantem tej techniki, jeszcze raz w całości, Jest takie zastawienie i zbicie kolana. To najczęściej robimy wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie zbić ręką kolana. Jeszcze raz dwa warianty. Jeszcze raz podkreślam, niezwykle istotna jest ta pozycja. Jeżeli zostawimy za dużo miejsca przeciwnikowi, pierwsze, może pracować nad sweepem. Drugie, jeżeli jest miejsce i chcemy wziąć tą nogę, zawsze będzie kontrolowana. <clears throat> Dlatego jeszcze raz, mocno ręce spychają, przybijają nogi do ziemi. Zawsze głowa kontroluje. To w razie gdyby przeciwnik chwytał kimurę, próbował chwycić kimurę, bronimy głową. Tak? I tak jak już mówiłem, no trzeba zaskoczyć przeciwnika i bardzo szybkim ruchem wyjąć, zdjąć hak. Znowu bardzo mocno przycisnąć, skleić się do przeciwnika i teraz spychamy łokcie. Lub drugi wariant. Dziękujemy, dziękuję mój asystent Adam Wardziński i Karol Matuszczak.